Hej, z tej strony Szymon, a to jest kolejny odcinek Ruchu Oporników. I w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Androidzie, który działa na iPhone'ie. Brzmi niesamowicie i takie trochę jest. Generalnie z instalacją Androida na iPhone'ie byłoby tak. Wyobraźmy sobie, że iPhone jest jak super nowoczesny elektryczny samochód, a iOS jest jak kierowca, który jeździ tym samochodem od momentu, kiedy po raz pierwszy zrobił prawo jazdy i zna się na rzeczy. Zna ten samochód od podszewki i wychodzi mu jazda tym samochodem naprawdę fenomenalnie. Natomiast hmm, zainstalowanie Androida na iPhone'ie byłoby trochę jak taka radykalna zmiana kierowcy. Zastąpienie tego doświadczonego kierowcy mniej doświadczonym, mniej poczytalnym psychopatą, który już po kilku sekundach od przejęciu sterów powoduje wypadek i ucieka z miejsca wypadku rowerem. Właśnie tak to widzę. W starszych iPhone'ach po dokonaniu jailbreaka istniała możliwość zainstalowania równolegle dwóch systemów. Co prawda Android chodził jak chodził, ale nikt mu nie odmówi tego, że działał. W dwa tysiące szesnastym roku projekty te już nie są wspierane, więc trzeba wymyślić coś nowego. Jedną z osób, która zaproponowała bardzo ciekawe rozwiązanie, był Nick Lee. Właśnie ten sam Nick Lee, który zainstalował na Apple Watchu Windowsa dziewięćdziesiąt pięć. Wpadł on na bardzo ciekawy pomysł streamowania obrazu ze smartfona z Androidem wprost na ekran iPhone'a. Ale jak to zrobił i jak to działa? Najważniejszą rzeczą było zmodyfikowanie Androida w taki sposób, aby iPhone zrozumiał każdą wysyłaną z niego informację. Z urządzenia z Androidem transmitowany jest obraz, który przez kabel U S B pełniący funkcję kabla sieciowego jest odbierany przez iPhone'a. Bez tego musielibyśmy korzystać z Wi-Fi, co generalnie skończyłoby się spadkiem klatek i gorszą płynnością działania urządzenia. Okej, ale nie oszukujmy się, noszenie przy sobie dwóch telefonów nie jest dla wielu osób niczym przyjemnym. Dlatego Nick stwierdził, że pora zminiaturyzować ten projekt i pora zainstalować Androida, którego zmodyfikował na swoim komputerze, na czymś dużo mniejszym, na płytce. Na płytce, która generalnie przypomina swoimi możliwościami Raspberry Pi. Jeżeli nie wiecie, co to jest Raspberry Pi i jesteście ciekawi, o co chodzi z tymi płytkami, to zapraszam do zobaczenia filmu, który nagrałem o Raspberry Pi'u. Więc Nick przy wyborze takiej płytki miał pewne kryteria, którymi się kierował. Po pierwsze, płytka musiała rozmiarami przypominać kartę kredytową. Po drugie, musiała oferować odpowiednią wydajność, żeby nie było mowy o żadnych lagach podczas przesyłu obrazu i musiała oferować najnowszego Androida sześć zero kropka jeden. Nick zdecydował się na płytkę hikey lee maker, która jest oficjalnie wspierana przez Android Open Source Project, tak żeby wszystko poszło gładko jak po masełku. W takiej płytce znajduje się ośmiordzeniowy procesor A R M o taktowaniu zegara jeden i dwie dziesiąte gigaherca, dwa gigabajty ramu i osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej.
Cały układ został zgrabnie zmieszczony w case'ie wydrukowanym w drukarce trzy D. Dodatkowo mamy dostęp do kilku portów. Portu U S B, portu H D M I i slotu na karty micro S D. Po podłączeniu płytki do iPhone'a i włączeniu odpowiedniej apki, której nie ma w App Store z wiadomych przyczyn, widzimy na ekranie system Android. Informacje o położeniu naszych palców na ekranie są przesyłane do płytki, dlatego mamy wrażenie, jakbyśmy korzystali z prawdziwego smartfona w smartfonie. Co prawda chodzi on naprawdę wolno, ma ograniczone funkcjonalności, nie wspiera pełnej rozdzielczości matrycy w iPhone'ie, nie możemy korzystać chociażby z aparatu, ale moim zdaniem pomysł jest ten naprawdę ciekawy, bo nie patrząc, mamy w case'ie drugi telefon, który ma swoje własne zasilanie. Jestem bardzo ciekawy, czy projekt ten będzie rozwijany w przyszłości, czy zostanie on skomercjalizowany i czy trafi do szerszej publiczności. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie subskrypcję i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Androidzie na iPhone'ie, czy nie, o Androidzie na iPhone'ie. Jeżeli podoba Wam się ten system i jeżeli hmm, chcielibyście zobaczyć ten system na iPhone'ach, może na nowym iPhone'ie, to dajcie śmiało znać w komentarzach. Chociaż ten pomysł wydaje się być trochę szalony, ale jestem naprawdę ciekawy, co o tym myślicie, więc do zobaczenia już niedługo. Hej!